29 czerwca 2024 roku. O, dużo tych dwudziestek w dzisiejszym dniu. Piękny sobotni poranek. Wszystko pod kontrolą? Oczywiście. Las jak był, jest. Samoloty jak latały, tak latają. Ja na ścieżce leśnej. Piękny spacerek. Cieplutko. Wakacje. Ptaszyna w górze. Jest pięknie. Ale temat to ja mam dzisiaj ciężki, jak nie wiem co. Uzależnienie. Uhuhuhuhu. No to na ten mój filmik to się wszyscy rzucą. Albo nikt. Uzależnienie. Ale nie chcę prawić od tych uzależnień, o których wszyscy wiemy. Uzależnienie od fajek, alkoholu, od słodyczy i od czego tam jeszcze. Można się uzależnić od biegania, od dyskotek. No i właściwie to można się uzależnić od wszystkiego. Ale te uzależnienia niektóre to są nawet potrzebne. No bo komu by się chciało w poranny, sobotni czas wybiec tutaj i się męczyć, pocić. Oho, a pocić to się naprawdę dzisiaj będziemy. Tak samo jak wczoraj, no matko. I pięknie, bo jest lato. Ale chciałabym porozważać o innym uzależnieniu, które niestety dotyczy mnie też. Chciałabym, żeby mnie nie dotyczyło. Naprawdę czasami mi się udaje. Uzależnienie od tego, jak kto popatrzy, jaką ocenę wystawi, jaką etykietkę przyklei, co sobie pomyśli o mnie, kiedy powiem to i to, albo zachowam się tak i tak. Uzależnienie, będę w dobrym nastroju, jak ta i ta osoba zachowa się tak i tak, powie to i to. Będę szczęśliwa, kiedy wszyscy wokół będą mi sprzyjać w swoich ocenach, zachowaniu, działaniu. To niesamowite, że to uzależnienie No, nie jest łatwe takie, żeby się go pozbyć albo mieć to gdzieś, albo nie mieć go wcale. Chciałabym nie mieć go wcale. No, ale się nie będę na tym skupiała, bo po prostu w ogóle to się nigdy nie skończy. Ach, ale pracuję nad tym. Ale kiedy są momenty, kiedy tak naprawdę, tak szczerze, kompletnie mnie to nie obchodzi, to są te najcudniejsze chwile, które zawsze zauważam. Zawsze. Uzależnienie. To warto sobie zadać pytanie, kiedy ono jest mniejsze, kiedy większe, a kiedy go nie ma w ogóle. No i tutaj to jest właściwie proste bardzo. Nie ma tego uzależnienia od cudzych opinii, od cudzego zdania. Kiedy jesteśmy autentyczni, kiedy jesteśmy pewni siebie, nie zadufani w sobie i zarozumiali, ale pewni siebie, pewni swojej wartości, swojej wyjątkowości. Tak, wyjątkowości, bo każdy jest wyjątkowy. I taki, i taki, i owaki, i siaki. Każdy jest wyjątkowy. I to nie podlega żadnej dyskusji. No, podlega dyskusji, ale ja bym o tym nie dyskutowała. Mam głębokie przekonanie, że każdy jest wyjątkowy. To czemu tak często uzależnienie to dotyczy nie tylko mnie, wśród moich przyjaciółek, znajomych. Również tak to jest. Boimy się ciągle. Boimy się ciągle tego, co o nas powiedzą, pomyślą, jak zadziałają. Czy nas odrzucą, czy polubią. To niesamowite jest, że takie to jest niepotrzebne. To nie znaczy, żeby inni ludzie kompletnie nie były ważne ich uwagi, relacje z nimi. Ale jeżeli człowiek uzależni swój dobrostan od tego, co kto inny o nim, to jest taki ślepy zaułek.
Coś, co bardzo utrudnia życie zawodowe, rodzinne, towarzyskie. Czuję się dobrze, kiedy to i to. Jestem szczęśliwa i radosna, jak to i tamto. Bo jeśli nie, no to już jest słabo. <laughs> I to jest to uzależnienie. Mówiąc szczerze, bardzo późno sobie to uświadomiłam. A trochę latek już mam. O, mogę powiedzieć w tym momencie, lepiej późno niż wcale. Świadomość tego to już nie jest mało. A ciągle bredzę o tym samym. Jezu, o tej świadomości, samoświadomości. Tak, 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 bo mnie to bardzo interesuje. Bo to ułatwia życie. Bo to po prostu powoduje, że człowiek szuka tej radości w sobie. I tak naprawdę wtedy opinie ludzi, ich zdania na nasz temat, ich spojrzenia, krytyczne albo łaskawe, nie mają aż tak dużego znaczenia, albo nie mają go wcale. Dam znać, jak u mnie to będzie. <laughs> Już na odpowiednim poziomie. Na odpowiednim poziomie. Zrzucić z siebie to uzależnienie. Cudowna sprawa. Zaczynam nad tym pracować. Nie, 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 nie. Ja już zaczęłam bardzo dawno. Tylko mam wzloty i upadki. Raz tak, raz tak. A życie ciągle mi podsyła nauczycieli, którzy sprawdzają, Anka, hej, <laughs> jak tam z tobą? Odrobiona lekcja? O, i wtedy różnie bywa. Raz odrobiona, raz nie. Ale kiedy odrobiona, to radość jest wielka. A kiedy nie, no to do poprawki. I tyle. Uzależnienie od zewnętrzności. Ajajaj, mogę sobie tutaj powzdychać na ten temat i myślę, że każdy tutaj może powzdychać.
Ale można znaleźć tak wiele informacji na ten temat, co robić, jak robić, jak postępować, jakie techniki stosować, zabiegi, żeby to uzależnienie pożegnać albo chociaż zmniejszyć i cieszyć się tymi sukcesami, kiedy uświadamiamy sobie, że jest coraz więcej tych sytuacji, kiedy to uzależnienie nie dochodzi do głosu, kiedy możemy powiedzieć: jestem wolna, jestem wolna. Co za piękny poranek. Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie latam z tym telefonem jak wczoraj. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. I koniecznie z taką refleksją właśnie. Uzależnienie. Czy to uzależnienie mnie dotyczy?